Przeniesienie numeru do HaloNet nie jest skomplikowane ani kosztowne, a daje bardzo duże korzyści. Przede wszystkim raz na zawsze pozwala uwolnić się od konieczności opłacania drogiego abonamentu telefonicznego. W HaloNet nie płacisz abonamentu ani nie podpisujesz długoterminowej umowy. Wpłacasz na konto HaloNet dowolną kwotę w wygodnym dla Ciebie terminie i realizujesz rozmowy w ilości adekwatnej do posiadanych na nim środków. Zyskujesz również na kosztach realizowanych rozmów, które w HaloNet są bardzo niskie. Za minutę połączenia płacisz już od 4 groszy. Dodatkowo rozliczanie połączeń jest sekundowe, a użytkownicy posiadający numer w HaloNet rozmawiają ze sobą za darmo oraz mogą korzystać z takich rozwiązań jak telekonferencje, wirtualny faks czy darmowe wideokonferencje. Jak zatem przenieść numer do telefonii HaloNet? Na początek pragniemy podkreślić, że wniosek o przeniesienie numeru należy zawsze wysłać do nas, a nie do operatora telefonicznego, z którym masz podpisaną umowę. Po otrzymaniu Twojego wniosku o przeniesienie, wszelkie procedury z tym związane są już realizowane wyłącznie przez nas. Celem przeniesienia numeru do telefonii HaloNet należy założyć swój profil. Rejestracja profilu jest bezpłatna i zajmuje niewiele czasu. Rejestracji możesz dokonać, wchodząc na stronę www.halonet.pl i klikając na Załóż profil, a następnie wypełniając i wysyłając odpowiedni formularz. Na koniec należy potwierdzić rejestrację poprzez kliknięcie linku aktywacyjnego, którego otrzymasz na maila podanego podczas procesu rejestracji. Po rejestracji profilu należy się zalogować do panelu klienta, klikając na Zaloguj się. W panelu klienta kliknij w zakładkę Przenieś numer, a następnie Nowy wniosek. Teraz prosimy wypełnić wniosek w następujący sposób. W tym miejscu wpisz miejscowość. Z rozwijanej listy wybierz operatora, od którego chcesz przenieść swój numer. Jeśli na liście nie ma Twojego operatora, podeślij prośbę o jego dodanie na adres mailowy numer@halonet.pl, podając jego nazwę oraz dokładny adres. Kliknij teraz pole przy Osoba prywatna. Wpisz swoje imię i nazwisko oraz informacje kontaktowe, ulicę, numer i miejscowość oraz pozostałe dane, to jest PESEL I na koniec serię i numer dowodu osobistego. Możesz również podać swój numer komórkowy, żebyśmy w razie dodatkowych pytań mogli się z Tobą skontaktować. Ale nie jest to obligatoryjne. Następnie wpisz numer telefonu, który chcesz przenieść, lub zakres numerów, jeśli następują jeden po drugim. Jeśli chcesz przenieść na przykład trzy numery, ale nie są one kolejnymi numerami, musisz wypełnić trzy osobne wnioski. Po wpisaniu numeru telefonu zaznacz odpowiednie pole dotyczące rodzaju przenoszonego numeru. Do wyboru są trzy opcje. Numer może być pierwszym numerem telefonicznym w HaloNet lub zastąpi aktualny, jedyny posiadany numer. Numer może być też kolejnym numerem telefonicznym w przypadku, gdy już posiadasz jakiś numer w HaloNet, lub dany numer ma funkcjonować jako numer faksowy. Po zaznaczeniu odpowiedniego pola wybierz tryb przeniesienia. Czy ma to być przeniesienie z zachowaniem okresu wypowiedzenia przewidzianego umową z dotychczasowym dostawcą, czy też przeniesienie bez zachowania terminu wypowiedzenia w ciągu określonej ilości dni roboczych. Tu pragniemy zaznaczyć, że może to być minimum jeden dzień oraz że termin nie może być dłuższy niż okres wypowiedzenia. Ilość dni należy wpisać w tym miejscu. Po wypełnieniu wniosku kliknij Zapisz. Sprawdź, czy w Twoim panelu znajdują się odpowiednie dokumenty. Jeśli tak, wydrukuj je, podpisz, a następnie prześlij nam ich skany na e-mail numer@halonet.pl w temacie podając przenoszony numer lub wyślij je pocztą tradycyjną na adres Tartel Spółka z o.o., ulica Kozielska 18, 44 100 Gliwice. W ciągu 3 dni roboczych od otrzymania wniosków wyślemy je do Twojego obecnego operatora, a Ty otrzymasz e-mail z potwierdzeniem ich wysłania. Po akceptacji przeniesienia przez obecnego operatora i ewentualnie operatora macierzystego wyślemy do Ciebie drugi i ostatni e-mail z datą przeniesienia. Pamiętaj, żeby zasilić swoje konto na profilu HaloNet, tak aby dzień przed datą przeniesienia znajdowały się na nim odpowiednie środki pobierane z góry na rok użytkowania przenoszonego numeru. Życzymy udanych połączeń w telefonii internetowej HaloNet.